Cześć kochani, witam Was w kolejnym zielonym filmie, co zresztą można zobaczyć po aranżacji. Otóż postanowiłam nagrać dla Was film, którego jeszcze nie było, o roślinach do ciemnych pomieszczeń, do ciemnych miejsc, o roślinach, które nie wymagają naprawdę dużo pielęgnacji, podlewania. Będą to kwiaty doskonałe dla tych z Was, które nie lubią się bawić w podlewanie codzienne, czyszczenie liści, przesadzanie. Naprawdę będą to takie rośliny hardkorowe. Zacznijmy od tego kwiata, który dostałam od mojej mamy i tak naprawdę dostałam go w zeszłe wakacje i to były tylko dwa listki. Jest to philodendron pnący, kwiat, który kiedyś mi się nie podobał. Jest to roślina naprawdę dla tych z Was, które mają mieszkanie mało oświetlone albo jakieś miejsce mało oświetlone, nie pamiętają o częstym podlewaniu. Ta roślina naprawdę nie ma dużych wymagań. Do tego jest to roślina pnąca, możemy ją właśnie sobie tak gdzieś zapleść w górę, ona wtedy lepiej rośnie, albo tak jak w moim przypadku akurat te liście spadają w dół, ale czekam, aż ona troszeczkę jeszcze podrośnie. Mi się też podoba taka zawinięta trochę, żeby tych liści było dość sporo tutaj przy samej doniczce. Roślina, która nie potrzebuje dużo wody, nie potrzebuje dużo światła i bardzo szybko rośnie. Kolejną rośliną, którą bardzo dobrze na pewno znacie, którą możemy zobaczyć w wielu polskich domach, jest zamiculcas zamifolia. Tutaj roślina, która bardzo wolno rośnie w porównaniu do tej wcześniejszej, ale ma przepiękne liście, takie grube, soczyste. Ona właśnie w tych liściach zbiera wodę, więc tutaj nawet jeśli w okresie zimowym podlejemy ją raz na miesiąc, w okresie letnim może troszeczkę częściej. Polecam takie oddychające doniczki, wtedy na pewno nam też te korzenie nie zgniją. Ten kwiat stoi w pokoju mojego syna, tam jest naprawdę bardzo mało światła, tylko po południu i ona mimo wszystko wypuściła kilka nowych tutaj łodyg. Powtarzam, to jest roślina, która rośnie w miarę wolno, ale według mnie to jest taki hardkorowiec, który ma w sobie bardzo dużo elegancji. Jest to kwiat naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Kolejna roślina, którą bardzo lubimy, jest bardzo popularna w Polsce, to skrzydłokwiat. Ona tu zaczyna mi teraz znowu szykować się do kwitnięcia. Przez jakiś czas przestała kwitnąć, bo przestawiłam ją w inne miejsce. Jest to kwiat również, który potrzebuje trochę więcej wody, trochę więcej uwagi, ale wytrzymuje też, nawet jeśli znajdziecie tą roślinę taką już Klapnięte te liście, bo nie podlałyście, zapomniałyście, to wystarczy podlać, ona już w kilka godzin od razu liście się podniosą. Jest naprawdę rośliną bardzo wytrzymałą, taki twardziel naprawdę i pięknie kwitnie i wystarczy jej naprawdę rozproszone światło, nawet niewiele tego światła. Ja trzymam ten kwiat w sypialni koło telewizora i tam naprawdę dociera do niej niewiele światła. Kolejną rośliną, która staje się bardzo popularna i bardzo lubiana w Polsce, jest sanseweria. Mamy też sansewerię cylindryczną. Widzicie, ona ma tutaj takie szpiczaste liście, można powiedzieć. Bardzo często niestety kupujemy ją kolorową, właśnie zabarwione są te końcówki na jakiś kolor błękitny, zielony, żółty, pomarańczowy, różowy. Ja też taką kupiłam i widzicie, zdarłam sobie tą, zdrapałam tak delikatnie, w niektórych miejscach tylko się uszkodziła ten kolor. Musicie to zdrapać, bo ona wtedy wolno rośnie i cierpi. Także jeśli kupicie albo dostaniecie od kogoś właśnie taką z tym kolorem tutaj, z tą farbą na końcówkach, to polecam właśnie to usunąć. Dopiero kiedy usunęłam właśnie ten kolor, ona zaczęła mi tutaj rosnąć. Ja też tutaj dałam szczepek innego kwiatka, tak z głupoty, bo mi odpadł i się przyjął i zaczyna mi tutaj malutkie dzieciątka wypuszczać. To też jest kwiat, który jest bardzo taki minimalistyczny, bardzo dobrze będzie wyglądał do takich minimalistycznych miejsc, mieszkań, pomieszczeń. Rośnie bardzo, bardzo wolno, ale tutaj możecie ją podlewać raz na ruski rok. Naprawdę ona też nie potrzebuje dużo światła i sobie tam powoli rośnie. Nie jest to też roślina, która wymaga właśnie przesadzania, podlewania czy dużej ilości światła. Także na pewno jest to świetny okaz dla tych z Was, które nie lubią, nie mają czasu właśnie, by latać za roślinami. Jak możecie zobaczyć, są przeróżne kolory i odmiany właśnie tej rośliny. Ta podoba mi się najbardziej, ona ma tutaj takie piękne, żółte końcówki. Przepięknie rośnie, też kwiat, który podlewam bardzo, bardzo rzadko, która nie potrzebuje dużej ilości światła i wody. Ta również, tą uratowałam ze sklepu, bo była tam rzucona na takim regale, tak mi było przykro. I postanowiłam, że ją kupię i już wypuściła mi tutaj dwa listki, co zresztą możecie zobaczyć, bo mają taki jaśniejszy kolor, ona później ciemnieje, jak te listki są troszeczkę starsze. Jest też bardzo łatwe przesadzanie takiej rośliny, wystarczy, że obetniemy listek i przesadzimy do innej doniczki i naprawdę ona się fajnie przyjmie. Roślina, która naprawdę nie potrzebuje w ogóle dużej ilości światła, ani wody i pielęgnacji, ani uwagi, a myślę, że odwdzięcza się przepięknym wyglądem i jedyna rzecz, którą polecam, jedyna rzecz, na którą musicie uważać, bo ja niestety miałam też taki duży okaz z długimi liśćmi Niestety pozostawiłam na zewnątrz zbyt długo, zimna temperatura, niska temperatura bardzo im szkodzi. Także jedyna rzecz, jaką bym Wam właśnie zasugerowała, to by nie trzymać jej na zewnątrz cały rok. Ja właśnie tamten okaz dałam do domu w listopadzie, już były lekkie przymrozki wieczorem i ona mi niestety, no nie wiem, czy uda mi się ją uratować, także uważajcie właśnie tylko na niskie temperatury. Wszystko inne, wysokie temperatury, suszę, małą ilość światła jak najbardziej dobrze znoszą. Kolejny kwiat, który naprawdę nie wymaga dużej ilości pielęgnacji światła i wody, jest peperomia. Jest to kwiat, który myślę daje mi najwięcej satysfakcji, bo za każdym razem, kiedy na niego patrzę, to zdaję sobie sprawę i przypominam sobie, że uratowałam go od pewnej śmierci i on chyba dlatego mi się tak odwdzięcza, bo tu już miał tylko jeden listek, pełny robaków, pełny jakichś dziwnych robaczków i udało mi się go uratować i zobaczcie, jak on przepięknie rośnie, ile on ma liści. Tutaj mi wypuszcza kolejne trzy nowe. No, wygląda przepięknie, przepięknie odbija światło. Co jakiś czas go myję ściereczką wilgotną, właśnie w tym momencie go muszę umyć, bo na nim bardzo widać kurz. Są to liście o dużej powierzchni, pięknie wyglądają właśnie, kiedy one są czyste. I powtarzam to, bo nie każdy to później ma ochotę właśnie każdy jeden pojedynczy listek myć. Na innych kwiatach może tego nie widać, zamiculcas też na nim widać właśnie kurz. Sanseweria nie ma takiego problemu, także pamiętajcie, że te listki są delikatne, jeśli je właśnie przecieramy, żeby one tam nie odpadły. Na to musimy uważać. I poza tym jest to roślina, która ma naprawdę bardzo małe wymagania, pięknie rośnie. Jest to roślina, którą warto mieć w swojej kolekcji. Kolejna roślina, którą bardzo, bardzo polecam, to jest patyczak. Kupiłam, jak był połowę mniejszy, przepięknie rośnie, roślina, która nie wymaga dużej ilości wody, ale bardzo lubi, mimo że jest to sukulent, bardzo lubi zraszanie. Także pamiętajcie, żeby często spryskiwać tą roślinę, ona wtedy szybciej będzie Wam tutaj się rozrastała. Roślina, która nie ma dużo światła, nie potrzebuje dużo światła, wręcz przeciwnie, bezpośrednie światło, słońce ją pali. Był taki okres, kiedy wystawiłam ją tutaj na stolik na zewnątrz i zauważyłam, że końcówki zaczęły mi się barwić na taki dziwny czerwony kolor. Zrobiłam zdjęcie, pojechałam do sklepu z kwiatami i zapytałam się pana właśnie, dlaczego one mi się tak barwią. On mi wtedy powiedział, absolutnie ten kwiat nie lubi bezpośredniego światła i on wtedy tak jakby palą mu się te końcówki. Także odradzam bezpośrednie, mocne światło, ale właśnie jakieś takie bardziej zacienione, rozproszone światło, ona wtedy bardzo szybko rośnie. Ostatnio też odpadła mi końcówka przy przestawianiu.
I włożyłam ją do doniczki, już mi się przyjęła, także bez problemu możemy sobie ją też przesadzać. Jest to też roślina, która bardzo dobrze wygląda we wielu wnętrzach, i tych nowoczesnych, i tych mniej nowoczesnych, w wielu miejscach jako kwiat opadający do doniczek, właśnie takich wiszących, jak i właśnie na przykład kompozycja z innymi kwiatami. Polecam Wam też wszelkiego rodzaju bluszcze. Te akurat stoją na zewnątrz w tym okresie, muszę powoli znaleźć im miejsce w domu. Są to rośliny, które naprawdę nie wymagają dużej ilości światła, nawet wody. Mogą się pięknie prezentować właśnie w kompozycji z innymi. Ja je kupiłam w Ikei i właśnie planuję je połączyć z innymi kwiatami. Coś, co pnie się ku górze, coś, co pnie się ku dole. To jest akurat hedera. Wydaje mi się, że mają też bardzo ciekawe liście, szybko rosną, naprawdę bardzo szybko się rozrastają i jest to taka roślina naprawdę niewymagająca, aczkolwiek odradzam, by właśnie tą roślinę trzymać w sypialni. Są rośliny, których raczej bym nie polecała właśnie mieć w pokoju, w którym śpimy. To jest jedna z nich. To tyle, kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie, mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć. Nagrałam ten film ze względu na to, że wiem, że śledzi mnie bardzo dużo osób, które uwielbiają kwiaty, uwielbiają nie tylko storczyki, o których bardzo często mówię, ale właśnie też rośliny, które są zawsze zielone, ale śledzą mnie też osoby, które na przykład może nie mają takiej pasji do kwiatów, ale dostały od kogoś w prezencie ten kwiat i nie wiedzą, gdzie go postawić i jak się nim zająć. Czasami możemy upolować super promocje na niektóre okazy i myślę, że mieszkanie czy dom naprawdę zyskuje bardzo dużo, jeśli właśnie we wnętrzu są też takie zielone, przepiękne okazy. Ja się teraz z Wami żegnam, mam nadzieję, że film Wam się podobał i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!